Więc wychowanie zapewnia szczęście, spełnienie zawodowe i rozwój umysłowy. Wielu pedagogów uważa, że tradycyjne kształcenie blokuje rozwój ucznia, gasi kreatywność i nie przygotowuje do życia w nowoczesnym społeczeństwie. W zamian proponują, żeby dziecko rozwijało się całkowicie indywidualnie, we własnym tempie, bez nadzoru nauczyciela. Ma ono spontanicznie rozwijać zainteresowania. Potrzebna jest tylko partnerska obecność i niekiedy prowadzenie. Jednak nigdy nie może być ono oparte na hierarchii. Równość, empatia i zaufanie tworzą zdrową relację między uczniem a pedagogiem. W naszych czasach padł cień na wychowanie wymagające posłuszeństwa, ponieważ opiera się na ukrytej przemocy i prowadzi do rozwoju postaw autorytarnych. Nauka pamięciowa i uczenie się z książek także nie jest już w cenie. Zastępują je swobodne poszukiwania intelektualne i samodzielne doświadczanie różnych stron rzeczywistości. Książki należy równoważyć z obcowaniem z coraz bardziej rozwiniętym światem cyfrowym. Krytykuje się czytanie klasyki. Kanony literackie mają być ważne tylko pod warunkiem, że blisko odnoszą się do przeżyć ucznia. Nowe podejście do oświaty ma surowych krytyków. Antropolog społeczna Mary Douglas sądzi, że panujący dzisiaj styl wychowania bezkrytycznie i często nieświadomie został przesiąknięty duchem kontrkultury. Buntownicy roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego wierzyli w bezpośrednie porozumienie ludzi bez żadnych form i rytuałów. Woleli gorące uczucia i dogłębne doświadczenia. Chcieli zniszczyć stare formy i hierarchie, żeby osiągnąć komunię dusz bez granic. Jednak Douglas twierdzi, że bez pośrednictwa form i rytuałów żadne porozumienie nie jest możliwe na dalszą metę. Są one językiem kultury. Dlatego współczesne wychowanie czyni z ludzi kulturowych analfabetów. Są niezdolni do zrozumienia znacznej części naszego dorobku. Zabobonny kult spontaniczności, nowości i empatii tworzy jednostki pozbawione trwałego poczucia sensu. Skazują się na pogrążanie we własnych uczuciach i myślach, żeby stworzyć i uzasadnić cel swojego działania i życia. Gnębi je ciągły niepokój paraliżujący swobodne działanie. Nie potrafią budować trwałych struktur społecznych ani w nich uczestniczyć, bo te z konieczności bazują na hierarchii. To ma być ciemna strona nacisku na kreatywność. Inni krytycy wychowania opartego na indywidualizmie wskazują, że jest ono w istocie hodowlą aspołecznych egoistów. Najlepszym przykładem są amerykańscy milenialsi. Są niezwykle roszczeniowi wobec rynku pracy, chociaż nie radzą sobie z podstawowymi wyzwaniami rzeczywistości.
Takie będą.
I w Stanach Zjednoczonych dzieci uczą się skupiając na wybranych przez siebie przedmiotach, które są zgodne z ich zainteresowaniami. Ale w Azji uczą się po to, żeby zdawać testy. Nie ma mowy o szacunku dla jednostki, zwłaszcza niepełnoletniej. Nauka to nie zabawa, ale żmudna praca, która zaczyna się od najmłodszych lat. Dzieci w szkołach podstawowych mają zajęcia codziennie od godziny szóstej rano do osiemnastej z godzinną przerwą na sen. Klasy liczą od czterdziestu do osiemdziesięciu uczniów. Nie ma czasu na indywidualne podejście do każdego. Dzieci głównie uczą się na pamięć, bezrefleksyjnie, ale skutecznie. Kto dostaje mniej punktów niż dziewięćdziesiąt pięć na sto, jest publicznie wyśmiewany. Ma to zachęcić do lepszej nauki w przyszłości. Taki system kształcenia wydaje się okrutny na Zachodzie, ale większość azjatyckich rodzin żyje w skrajnej biedzie. Rodzice robią wszystko, by ich dzieci w przyszłości poszły do dobrego liceum, a może nawet dostały się na zagraniczne uczelnie. Na Zachodzie oświata ma tworzyć indywidualistę, jednostkę opiniotwórczą, która myśli twórczo i ma wyraźną własną osobowość. Taką metodę kształcenia stworzyła Maria Montessori na początku dwudziestego wieku. Każde dziecko wymaga osobnego podejścia. Edukacja musi mieć atrakcyjne opakowanie i treść pasującą do zainteresowań i zdolności ucznia. W szkołach tworzy się grupy w różnym wieku, żeby młodsi uczyli się od starszych i odwrotnie. Wyrabia to otwartą postawę. Dzieci uczą się samodzielnie i swobodnie myślą. Nauczyciel jest pomocnikiem. Uczniowie uzyskują pewność siebie i poczucie niezależności szybciej niż przy metodzie tradycyjnej. Szkoły Montessori mają piękne pomoce dydaktyczne przyciągające uwagę. Pomagają uczniom zrozumieć złożone słownictwo oraz abstrakcyjne idee przez ręczne poznanie konkretnych przedmiotów zamiast wpajania słowami przez nauczyciela. W rezultacie uczenie się daje dzieciom radość. Metoda Marii Montessori wyrabia niezależność myślenia oraz ciekawość świata i ludzi na całe życie. Rozwija umiejętności potrzebne przedsiębiorcom, jak pokazuje przykład internetowych miliarderów. Obie metody mają plusy i minusy. Azjaci mogą wygrywać wszystkie konkursy i zdawać na najlepsze uczelnie, rozwiązując testy. Jednak uczniowie po szkołach humanistycznych na Zachodzie są w życiu bardziej przebojowi i mają więcej wiary w siebie. Są również świetnymi liderami i odnoszą sukcesy na wyższych stanowiskach w tych dziedzinach, gdzie jest potrzebna kreatywność. Tylko nasuwa się pytanie, ilu potrzeba indywidualistów pełnych pomysłów? Kto będzie wykonywał prace, które nie wymagają odkrywczych myśli?